Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe.
Sparta Katowice, Podlesianka Katowice 0-2, pucharowe starcie dla Podlesianki. No i musicie być szczęśliwi, bo tego zwycięstwa z mocnym rywalem w tym sezonie brakowało.
No tak, jesteśmy bardzo szczęśliwi, że udało nam się tutaj z tego gorącego terenu wywieźć no nie tyle trzy punkty, tylko awansować do kolejnej rundy, także to chwała chłopakom, że zrealizowali nasz plan na ten mecz.
No i też dużym plusem jest to, że mieliście przegląd kadry dzisiaj praktycznie całe, bo ci, co mniej grali do tej pory, dzisiaj dostali szansę.
No tak, w pierwszej połowie dużo chłopaków, którzy wcześniej nie grali, dostali szansę. Też próbowaliśmy, nie tyle próbowaliśmy, co szlifowaliśmy nasz system alternatywny grania. Bardzo to fajnie wyglądało, kompaktowo. Chłopaki się poruszali. Pierwsza połowa na 0-0, w drugiej połowie dostali nie tyle szansę, co okazję do zaprezentowania się zawodnicy już, którzy mają więcej minut w tym sezonie rozegranych. No i jak wynik mówi sam za siebie, no, daliśmy wszyscy radę, zarówno ten pierwszy skład w cudzysłowie, jak i te osoby, które weszły w drugiej połowie, także cieszymy się bardzo.
Za nami tak naprawdę początek sezonu, bo to dopiero piąte spotkanie, ale w przeciągu 17 dni. No, kontuzji już kilka w Podlesiance jest, no dlatego dzisiaj ci najważniejsi odpoczęli, chociaż w drugiej połowie też weszli.
No tak, ja tylko się mogę cieszyć razem z całym sztabem, że dzisiaj obyło się bez żadnych kontuzji i mecz przebiegał w przyjaznej atmosferze, także bardzo, bardzo się z tego powodu cieszymy.
W sobotę już Przemsza Siewierz, no nie będzie dużo czasu na odpoczynek. Jaki tam jest plan na tamto spotkanie?
Wygrać. I tyle.